Moi drodzy, my mamy czas wsłuchiwania się w Słowo Boże i rozważania go. Zaczniemy od lekcji ze Starego Testamentu, która pochodzi dzisiaj z Księgi proroka Izajasza z 58 rozdziału, wersety od 9 do 14.
Gdy potem będziesz wołał, Pan cię wysłucha, a gdy będziesz krzyczał o pomoc, odpowie: oto jestem. Gdy usuniesz spośród siebie jarzmo, szydercze pokazywanie palcem i bezecne mówienie, gdy głodnemu podasz swój chleb, a zaspokoisz pragnienie strapionego, wtedy twoje światło wzejdzie w ciemności, a twój zmierzch będzie jak południe. I Pan będzie ciebie stale prowadził i nasyci twoją duszę nawet na pustkowiach i sprawi, że twoje członki odzyskają swoją siłę i będziesz jak ogród nawodniony i jak źródło, którego wody nie wysychają. Twoi ludzie odbudują prastare gruzy, podźwigniesz fundamenty poprzednich pokoleń i nazwą cię naprawiaczem wyłomów, odnowicielem, aby w nich można było mieszkać. Jeżeli powstrzymasz swoją nogę od bezczeszczenia sabatu, aby załatwiać swoje sprawy w moim świętym dniu i będziesz nazywał sabat rozkoszą, a dzień poświęcony Panu godnym czci i uczcisz go nie odbywając w nim podróży, nie załatwiając swoich spraw i nie prowadząc pustej rozmowy, wtedy będziesz się rozkoszował Panem, a ja sprawię, że wzniesiesz się ponad wyżyny ziemi i nakarmię cię dziedzictwem twojego ojca, Jakuba, bo usta Pana to przyrzekły. Amen.
Amen.
Wysłuchajmy lekcji z Nowego Testamentu, pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian, od 13 do, czyli 13 rozdział, od 1 do 13 wersetu, hymn o miłości. Piękny tekst.
A ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Jeśli mówiłbym językami ludzi i aniołów, lecz miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca lub cymbały brzmiące. I jeśli miałbym dar prorokowania, znał wszystkie tajemnice oraz całą wiedzę, i jeśli miałbym taką pełnię wiary, aby góry przenosić, lecz miłości bym nie miał, byłbym niczym. I jeśli rozdałbym ubogim wszystko, co posiadam, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał.
Miłość jest cierpliwa, pełna życzliwości. Miłość nie zazdrości, nie przechwala się, nie unosi się pychą. Nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie wybucha gniewem, nie pamięta złego. Nie raduje się z niesprawiedliwości, ale raduje się prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko wytrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Natomiast proroctwa przeminą, dar języków zaniknie, wiedza przeminie. Cząstkowe bowiem jest nasze poznanie i cząstkowe nasze prorokowanie. A kiedy nadejdzie pełnia, przeminie to, co cząstkowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, myślałem jak dziecko, rozumowałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężczyzną, zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy niejasno, jakby w zwierciadle, kiedyś ujrzymy twarzą w twarz. Teraz poznaję cząstkowo, ale kiedyś poznam tak, jak zostałem poznany. Teraz więc trwają wiara, nadzieja i miłość, te trzy, a z nich największa jest miłość. Amen.
Amen. Przed Ewangelią powstańmy, będziemy śpiewać hymn z TZ Dasz mi pokój serca.
I wsłuchajmy się w tekst Ewangelii zapisanej w Ewangelii Łukasza w 13 rozdziale od 10 do 17 wersetu.
Pewnego razu w szabat nauczał w jednej z synagog. Była tam zgięta w pół kobieta, która w żaden sposób nie mogła się wyprostować, bo od 18 lat władał nią duch niemocy. Jezus zobaczył ją, przywołał i powiedział do niej: Kobieto, jesteś uwolniona od swojej dolegliwości. Położył na nią ręce, a ona natychmiast wyprostowała się i wielbiła Boga. Przełożony synagogi oburzył się jednak, że Jezus uzdrowił w szabat. I powiedział do ludu: Jest 6 dni, w których należy pracować. Wtedy przychodźcie i dawajcie się uzdrawiać, a nie w dzień szabatu. Pan mu odpowiedział: Obłudnicy, czy każdy z was w dzień szabatu nie odwiązuje swego woła lub osła od żłobu i nie wprowadza, by napoić? A czy tej córki Abrahama, którą przez 18 lat szatan trzymał spętaną, nie należyło uwolnić od tych więzów w dzień szabatu? Na te słowa wstyd ogarnął ich wszystkich i jego przeciwników, a cały lud cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów, których on dokonywał. Amen.
Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Zajmijmy nasze miejsca. Szabat Shalom. Nie wiem, czy kiedyś widzieliście, jak witają się Żydzi podczas szabatu.
Shalom Szabat.
Shalom, szabat. Słuchajcie, nie da się tego wypowiedzieć bez uśmiechu. I takie jest właśnie święto szabatu, które powinno być obchodzone w radości. W radości. I rzeczywiście i klimat Bliskiego Wschodu, i ta kultura pełna jest takiej radości. Radości. I ta religijność też jest pełna radości. Moi drodzy, szabat jest najważniejszym, najważniejszym świętem religii żydowskiej. I obchodzony jest co tydzień od zachodu słońca w piątek do zachodu słońca w sobotę.
I został ustanowiony na pamiątkę cudu stworzenia świata oraz wyprowadzenia Izraelitów z Egiptu. I co ważne, wypływa bezpośrednio z nauczania Dekalogu, który nakazuje w tym dniu odpoczynek i zakazuje pracy dla wszystkich, ale nie tylko dla jakichś uprzywilejowanych ludzi. Odpoczywać mają wszyscy, słuchajcie, również najubożsi, niewolnicy, obcokrajowcy, ale też zwierzęta. I temu cyklowi świątecznemu miały podlegać również pola uprawne, winnice i ogrody oliwne. Słuchajcie, raz na 7 lat powinny leżeć odłogiem. Nawet natura ma swój czas na odpoczynek. Moi drodzy, szabat dla Żydów jest dniem skupienia i takiego moralnego odrodzenia. Jest przeznaczony na modlitwę, nabożeństwa, ale również na radość i zabawę. I ta radość świętowania i odpoczynku jest wyrazem wdzięczności Bogu. Więc przestrzeganie te cotygodniowe szabatu było wyrazem religijności i przywiązania do tradycji. I oczywiście, jak to my ludzie, narosło sporo zwyczajów i przepisów związanych z tym dniem świątecznym, ale też i wiele kreatywnych pomysłów, jak obejść te przepisy. Na przykład w szabat kategorycznie zabronione jest podróżowanie. Tak? Na lądzie to żaden problem. Ale jak mieli się zachować Żydzi, na przykład emigrujący do Ameryki na statkach, które płynęły dłużej niż tydzień? I rabini po głębokim namyśle doszli do wniosku, że boskie nakazy dotyczą ziemi. Zatem rejs po wodzie ich nie narusza. Ale to otworzyło furtkę do dalszych interpretacji i w przedwojennej Polsce widywało się w soboty Żydów siedzących w pociągu albo w tramwaju na butelkach z wodą. Nie było to zbyt wygodne, ale prawu stawało się zadość, bo pasażer nie jechał, ale płynął. Moi drodzy, jesteśmy po prostu ludźmi. A dzisiejsza Ewangelia opowiada historię, kiedy Jezus, nauczający w synagodze właśnie podczas wielkiego, tego ważnego święta szabatu, Uzdrawia chorą kobietę. Jak czytaliśmy, była zgięta w pół, więc to było raz, że bardzo widoczne, dwa, bardzo przykre. 18 lat takiej choroby. To jest dramat, myślę. Uzdrawia Jezus chorą kobietę. Moglibyśmy powiedzieć radość. Radość z uzdrowienia. Ale co czytamy? Oburza to przełożonego synagogi, który zwraca uwagę, że 6 dni jest 6 dni, w których należy pracować. Czyli też uzdrawiać, leczyć. I moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja w tym stwierdzeniu słyszę, że ten przywódca duchowy tym stwierdzeniem cud Jezusa sprowadza do takiego leczenia po fachu. Sprowadza do takiego uzdrowienia, do takiej pracy zawodowej, powiedzmy, lekarskiej. I te przywiązanie do litery prawa i zwyczajów sprawia, że nie dostrzega on tego duchowego wyrazu czynu Jezusa. Nie widzi tu łaski, nie widzi tu miłości, nie widzi tu czegoś więcej. Nie widzi też powiązania tego uzdrowienia z nauczaniem Jezusa, który przed chwilą przemawiał do tych ludzi. I te przywiązanie do przepisu prawa, do religijnego prawa nie pozwala przełożonemu synagogi zobaczyć, słuchajcie, radości tej kobiety. Kobiety uwolnionej z przykrej choroby. Bo czytaliśmy w Ewangelii, że uzdrowiona kobieta natychmiast wyprostowała się i co? I chwaliła Boga. Więc to było coś cudownego, coś radosnego. Pewnie ta radość, że tak powiem, była udziałem też wszystkich. A on to wszystko gasi. Gdzie jest ta radość? Gdzie jest jego radość szabatu, moglibyśmy zapytać. I zobaczcie, że Jezus wobec tego zarzutu nieprzestrzegania obowiązku, powstrzymania się od pracy, pokazuje hipokryzję religijnych ludzi, którzy w swoich przepisach, zobaczcie, mieli łaskę i zrozumienie wobec na przykład potrzebujących zwierząt.
Jednak nie potrafili zza litery prawa religijnego mieć łaski i miłości wobec tej potrzebującej kobiety, potrzebującego człowieka. Można było w świetle przepisów prawa podwiązać przywiązane zwierzę i zaprowadzić je do wodopoju. I nie uznać tej czynności jako pracy, ponieważ jest łaską, jest darem życia. Szczególnie w takim klimacie, kiedy jest gorąco. My też mamy teraz gorąco. Co to znaczy napoić zwierzę w taki gorący dzień? To jest łaska, to jest potrzeba, to jest dar miłości. Nie można jednak uwolnić od choroby kobiety związanej dolegliwością całe 18 lat, ponieważ nie widzą w tym łaski, troski, ale widzą w tym pracę uzdrowienia. Moi drodzy, widzimy tutaj po prostu postawę zasłaniania się religią, przepisami prawa religijnego, kiedy kogoś chcemy dyskryminować, kiedy chcemy potępić, osądzić, dokonać krzywdy. Ale takie zasłanianie się religią jest aktem instrumentalizacji religii. Nie jest religijnością samą w sobie, jest używaniem religii po to, żeby kogoś skrzywdzić, czy to emocjonalnie, czy w każdy inny sposób. A celem religijności nie powinna być poprawność wobec przepisów, ale miłość. Każde prawo, religijne również, ma za zadanie chronić przede wszystkim najsłabszych, im służyć, troszczyć się o prawa każdej jednostki i nauczać, co jest krzywdą. Tym samym prawo ma zapewniać bezpieczeństwo i porządek społeczny. Prawo powinno służyć człowiekowi, a nie człowiek prawu. I duchowość, jakiej nauczał Jezus, zobaczcie, że to duchowość wychodzenia poza tą literę prawa. To duchowość miłości, łaski i włączenia zamiast wykluczenia, włączenia społecznego. Jezus poprzez to, jak działał, włączał tych wszystkich, którzy gdzieś tam byli przez ludzi wykluczani, czy poprzez swoją chorobę, czy poprzez wiele innych społecznych podziałów.
Jezus podkreśla w swoim nauczaniu i postawie, że Bóg jest miłością, więc my również powinniśmy się kierować miłością w naszych motywacjach, przekonaniach i działaniach, szczególnie religijnych. I właśnie pięknie oddaje to przesłanie hymnu do miłości, który dzisiaj czytaliśmy, autorstwa apostoła Pawła. I czytamy tam, że miłość nie tyle nawet jest ważniejsza tam od prawa, słuchajcie, ale jest ważniejsza też niż wszelka wiedza, nawet niż największa wiara. Większa jest niż proroctwa, tajemnice, niezwykłe dary duchowe i każde najpiękniejsze poświęcenie. Tak więc możemy to sumować, że żadne, żadne praktyki religijne, czy te zwykłe, czy też nadprzyrodzone i niezwykłe, nie są czymś szczególnym, jeżeli osoba je praktykująca nie ma miłości do drugiego człowieka. Zobaczcie, że miłość jest ponad religijnością, ponad poprawnością, ponad tradycją czy ponad zwyczajami. Tak więc jeżeli moja religijność sprawia, że innych osądzam, wykluczam, przekreślam, krzywdzę, to to jest zła religijność. To się mocno mylę. Jeżeli w swojej religijności dzielę ludzi na lepszych i gorszych, jeśli przekreślam też ich rozumienie i doświadczenie Boga, to jest to zła religijność. Ta religijność służy jakimś moim interesom, moim kompleksom, może lękom, może służy chęci władzy czy poklasku, zamiast służyć dobru, zamiast służyć miłości. Tak samo jeżeli używam Pisma Świętego, aby prześladować, aby dzielić, aby przeklinać kogokolwiek, czy osądzać, to jest to złe. Ponieważ Słowo Boże ma budować, dawać nadzieję, inspirować do zmian, do rozwoju i krytycznego myślenia. I właśnie te krytyczne myślenie powinno nam dawać do myślenia. Powinniśmy sobie zadawać pytania, jak jest z moją religijnością? Dlaczego? Bo religią, moi drodzy, usprawiedliwiano prześladowania, wojny, przemoc. Religią usprawiedliwia się dzielenie ludzi na lepszych i gorszych. Religia sama w sobie nie jest święta. Jeżeli człowiek nie jest oddany miłości czy Bogu, religia może służyć bardzo złym celom.
I możemy to nawet dzisiaj widzieć na przykładzie wojny, która jest za naszymi granicami. Dlatego warto weryfikować swoje przekonania, zadawać sobie takie pytania. Dlaczego praktykuję takie zwyczaje? Czemu one służą? Czy moja religijność mnie przybliża do innych? Czy też oddala? Czy widzę swój duchowy rozwój? Czy potrafię innym ludziom ofiarować swój czas, umiejętności, dobre słowa? Czy moja duchowość mnie rzeczywiście rozwija? Czy Jezus mnie inspiruje? Warto zadać sobie pytanie, czy moja religijność przynosi mi radość? Czy moja religijność przynosi mi radość? Czy potrafię cieszyć się Bogiem? Czy potrafię celebrować wdzięczność? Czy potrafię cieszyć się zbawieniem, łaską, odpoczynkiem? Szabat miał być świętem radości. Więc może i religijność powinna być radosna, pełna wdzięczności. Takim czasem, kiedy cieszymy się tym, co jest dla nas najważniejsze w życiu. A jak czytamy w listach apostolskich, radość jest owocem Ducha Świętego. Jest też wyrazem więzi, które budują i wspierają, pomagają nam być wdzięcznymi. Dlatego radość przybliża nas do siebie. I po to jest szabat, po to jest dzień, kiedy spotykamy się, by być razem, by widzieć siebie i by dzielić się miłością. Amen.
Powstańmy, by przyjąć życzenia pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.